Zaczynamy. Drużyna terrorystów wbija do środka. A jeden wbija na gniazdo z terrorystów. Wbijają na pochylnie. Jeden na jednego zostało. Wygrywa drużyna terrorystów. Zobaczymy, jak następna runda pójdzie. Drużyna terrorystów decyduje się, a jednak wchodzą do środka. Czy wchodzą kurnikiem? Drzwi jeden. Wyczekują. Poszły flesze na przebudówkę. Zobaczymy, jak to... Jeden zabił. Dick, widzimy, padł z granata. I zostało jeden. O, ładny headshot wszedł. Czy NeQ dał radę? Nie dał rady niestety. Te antyterroryści znów wygrywają. Mamy wynik jeden do jednego. Terroryści znowu decydują się na wejście do budynku. Czy to będzie dla nich korzystne? Zobaczymy. Wchodzą na pochylnię. Czy na pochylni mamy kogoś? Mamy trzech zawodników antyterrorystów na pochylni. No, tutaj niezłą walkę. Ładnie tutaj y, antyterroryści y, ściągają z, z A W P przeciwników. No i antyterroryści znowu wygrywają. No, terroryści zdecydowali się wyjściem yy, na dwór. I został ładnie ściągnięty przez terrory-, antyterrorystów. Widzimy tutaj, kolega bardzo dobrze się posługuje A W P.
Widzimy, Dick tu próbuje coś w kurniku zdziałać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I znowu coś się dzieje na dworzu. Mamy pakę tutaj, widzimy, przed chwilą była. Czy będą jej bronić? Raczej... Dick, o! Ładnie. Antyterroryści znowu wygrali. Zobaczymy, jak się potoczy kolejna runda. Terroryści znowu decydują się na wejście do środka. Co na to antyterroryści? Czy będą mieli dobre ustawienie? Poleciały flesze na, na dworze, więc A W P ma utrudnione zadanie. Tu kolega z Diablo ładnie ściąga. Ładnie jest już obity. Mamy wynik jeden do trzech, jak na razie. No i terroryst, counter-terrorist wygrali. I kolejną rundą zaczynają. Mamy wynik jeden do czterech. Poleciały flesze na dworze. Gościu z A W P już tutaj mamy. Czy będzie próbował ściągnąć? A z A W P nie zauważył, zauważył Mita jednak. Zobaczymy, jak to wyjdzie im. Dick tu jednak może coś poradzi. No jednak nic nie zrobił, nie zdziałał w tym. Znowu antyterroryści wygrywają. Czy antyterror-, znaczy, czy terroryści wezmą się w garść i zaczną coś grać, to zobaczymy, zaraz się to okaże. Zyx tutaj wybił już jednego z terrorystów. Skracają bardzo mocno, nie dają im szansy żadnej.
Terroryści próbują się tu bawić. Jest jeden frag dla terrorystów. Mamy szansę. O, terroryści się chowają. Niestety nie poradził sobie na górnym bombsite. Zobaczymy, co pokaże nam kaczy. Bomba splątowana. Zobaczymy, jak to wyjdzie dla nich. Ładnie rozstawieni gracze terrorystów. No niestety pada następny. Czy uda mu się wygrać? Nie, niestety nie udało mu się wygrać. Kolejna runda dla antyterrorystów. Kolega tu widać kupił A W P. Zobaczymy, jak dalej się potoczą losy terrorystów. Są na praktycznie przegranej pozycji już. No widzimy znowu wchodzi. Coś zaczynają grać w końcu. Wyszli na bombside'a. Bomba podłożona. Kaczy zabił Morta. I wchodzi z A W P na gniazdo kolega. Czy zdziała coś tu? No niestety nie udało mu się trafić. Czyżby zachowuje? A będzie zachowywał. Odda rundę. Stwierdził, że nie ugra już nic tutaj. Terroryści nic nie działają. Nie, próbują, nie próbują odebrać mu tego A W P. No i mamy wina dla terrorystów. Zostały nam jeszcze dwie rundy. No i zobaczymy, kto wygra tą rundę. Mamy wynik dwa do sześciu. Ostatnia runda. Widzimy rozstawienie takie same jak w poprzedniej rundzie.
No, widział. Zobaczymy, co się dzieje. Dostał hejka pod nogi praktycznie. Teraz bardzo Dick niestety pada, dostał headshota. Neoku zabił. Plantują, plantują, terroryści plantują. Zobaczymy. Paka podłożona. Kaczy tu ładnie zabił. Uwaga. No niestety padł. No i... No i wygrana terrorystów, antyterrorystów. No, antyterroryści wchodzą na bombsite bez żadnego problemu. Nie mają żadnego oporu, jednak odpalony Miłosz prawie padł. Jest na low H P. I tutaj widzimy wchodzą na pochylni, ale nie wiedzą już o tym, że mm, gracz terrorystów jest na bombsite na dole. Terroryści wyczekują. <laughs> Wiadomo czemu. Przeciwnicy siebie uderzali. Ładnie wbili tutaj terroryści. Wbiłem na dół, na pochę. I mamy tu jednego gracza z, z antyterrorystów. No niestety. Zginął. Kubek jeszcze zobaczymy. Mają ostatnią nadzieję. No niestety. Nie udało się wygrać y, antyterrorystów. Mają ostatnią rundę. Zobaczymy. <laughs> Granat poleciał na respa, oburzeni, oburzeni gracze. Na dworze nic się nie dzieje, gracze wychodzą. Chyba wejdą na pochylnię. Bomba podłożona chyba na B S dolnym. Albo nie, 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 na górnym. Podłożył na B S górnym.
Próbują go zabić z noża, czy uda mu się? Nie, niestety nie udało mu się. Kaczy wyciągnął szybciej nóż i zabili go. Publiczność bije brawa i wygrana runda dla terrorystów. Ostatnią rundę teraz mamy. Jeżeli antyterroryści nie wezmą się w garść, niestety przegrają. Poleciały flesze na, na dworze. Drzwi próbują coś ugrać, jednak tutaj nie Dick zabił Signa. Dostał ładny headshot, tutaj piękne zagranie. Next wyszedł jeszcze tutaj dobić Morta. Odpalonym już niestety zabił Dicka już. Kaczy próbuje jeszcze coś tu zdziałać. Niestety plant poszedł na górne, nie obstawili tego B S-a dobrze. Odpalony Miłosz. No, próbuje się tu uratować. I ładna bania od y, odpalonego Miłosza. Kubek coś tu jeszcze zdziała. No niestety odpalony Miłosz zabija go. I runda dla terrorystów. Terroryści oficjalnie wygrywają.